Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i jak po tle widzicie, jestem w moim mieście rodzinnym, w moim pokoju. I dzisiaj, słuchajcie, zamieniamy się w świętego Mikołaja i będziemy robić prezenty i dla osób z mojej rodzinki, i też dla was, dla widzów. Mam nadzieję, że kogoś w galerii spotkamy i po prostu ten szczęściarz, który do mnie podejdzie po zdjęcie, dostanie nagrodę, dostanie prezent. Ale nie będzie to taki zwykły prezent, bo mamy karteczki. Proszę bardzo, oto dowód, ale jeszcze ich nie porozmieszałam, więc zaraz to zrobimy. Mamy na nich powypisywane różne kwoty, które uczestnicy tego odcinka będą musieli wylosować i w zależności od tego, jaka kwota im się wylosuje, to tyle będą mogli wydać na swój prezent. Ale żeby nie było tak łatwo, to również wypisałam różne sklepy. Między innymi odzieżowy sklep kosmetyczny, sportowy, elektroniczny, z zabawkami, papierniczy i spożywczy. Mamy 7 wyborów, więc nie wiadomo, co się komu wylosuje, ale myślę, że wybrałam takie kwoty, że za każdą z nich da się coś dla siebie znaleźć. Nawet no, da się, po prostu się da. Jak ktoś chce, to się da, okej? Lecimy do galerii i moim dzisiejszym operatorem będzie moja siostra Martyna Jabus. Let's go!
Robiliśmy zagadkę, o co chodzi, a my ja napisz mi, potem napisz mi. Ja sama nie wiem, o co chodzi.
Czyli obstawialiście, że auto zmieniłam kolor, ale...
No mi się wydaje, że mi się wydało.
A czego jeszcze mogłam zmienić kolor?
Domu, promisia?
No włosy mam rude!
A!
<laughs> To nie jest to, co dzisiaj mamy przygotowane, bo nagrywam odcinek, w którym jestem świętym Mikołajem i robię prezenty. Ty bierzesz udział w tym odcinku teraz. I musisz wylosować sklep i musisz wylosować kwotę. Od kwoty zaczynasz?
No.
Chcesz od razu otworzyć?
Mogę?
No tak, no możesz otworzyć od razu, bo jakby wiesz, znasz tą kwotę, to nie tak, że ten...
200.
Ej, to sztos!
Sportowy.
Coś znajdziesz, chyba jakaś koszulka?
No.
W sumie za 200 to nawet może jakąś bluzę znajdziesz, taką z Nike'a czy coś.
No. To ja powiem trenerowi, że ja nie będziemy na pierwszym treningu, bo pojadę na drugi.
<laughs> Ale to aż tyle będzie. A no, który masz ten trening?
Mamo, bo jest taka sprawa, nie? Że ja już mówię, że ja jadę na trening, no i podchodzę do auta i nagle Paula coś tam do mnie zaczęła, że ja mam gdzieś jechać z nimi, ale nie wiem gdzie, nie?
Nie, nie mów o co chodzi, nie mów o co chodzi, nie mów o co. Daj, weź.
Oni chcą mnie wywieźć pewnie do lasu jakiegoś. Powiem, że mnie kolano bolało i nie wrażę przed jechaniem.
To się nagrywa Filip. Pozdrawiamy trenera. Ale 200 opłaca się.
No to ja nie pójdę.
Sportowy. Ogólnie te prezenty są też trochę z myślą o prezentach świątecznych, bo ja totalnie nie wiedziałam, co kupić Filipowi. A my mieliśmy taką tradycję zawsze, że Filip dostawał coś z krokodylkiem. Chciałabym, żeby jakiś widz do mnie podszedł i kto do mnie podejdzie, to po prostu daję mu jakiś prezent również. Ja mam nowe włosy i jeszcze nie pokazywałam ich nigdzie. Jestem ciekawa, czy w ogóle ktokolwiek mnie rozpozna. Mimo że wyglądam tak samo, no ale styl. Zawsze jest ta różnica trochę. Powiedz, że wybraj sobie ten sklep, po prostu.
Pojedziemy do tego sklepu.
Dobra, Filip wybrał, proszę bardzo, takie coś. Ej, strasznie dziwnie mi się nagrywa tak publicznie, matko jedyna, dobra.
No czemu? Normalnie gadaj sobie.
Ej, what the fuck, to są easy normalnie? Jakieś koszulki masz upatrzone? Ja się nie znam szczerze na tych klubach, więc musisz mi powiedzieć, jakie kolory, to ja po kolorach będę patrzyła, może ci coś doradzimy.
Nie mam, ale... Mi się wydaje, żebyśmy mogli tam pójść sprawdzić, no bo ten taki bezrękawnik widziałem fajny. I ja mówiłem mamie, że ja chciałem go kupić.
Bezrękawnik jakiś. No, naprawdę mega spoko. Jeszcze taki puchowy, cieplutki. Te 9 zł to już tam wiesz, dorzucę. To te 5 dyszek możesz wziąć od mamy blika. Dla twojej mamy też mam prezent, a nie wiadomo, jaka jej się suma wylosuje. Jak się wylosuje duża, to nie będzie, nie starczy mi budżetu.
To jest większy.
Nie?
Mały.
Ej, szczerze, ja myślę, że mega
Ej, w
Ale mały
spoko.
ogóle mega dowalone.
chyba, czy nie?
Ale zobacz sobie tą M-kę, bo ja nie wiem, czy większy nie będzie fajniejszy, dłuższy będzie.
A to nie tak, że SK jest większa?
Nie, mordo, M-ka jest większa.
<laughs> SK jest najmniejsza.
Uważam, że ten lepszy, szczerze.
I teraz jakiś drill dance za tak. O, no tutaj tańczę.
Let's go.
Jakaś muzyczka tutaj, podbitka.
Miejska dżungla.
Teraz Filip za każdym razem, jak będzie chciał coś kupić, sobie będzie dzwonił do mamy: ej mamo, bo Paula mi zabrała na zakupy, ale brakuje mi 50 zł.
<laughs> Paula Alibi to będzie po prostu dosłownie. Uważam, że sztos. I też fajnie wygląda, jest ciepła na teraz, idealna.
Co jutro założę.
Wyszło 259 zł.
Kartą będzie.
Proszę bardzo.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Zadowolony?
No, myślę, że chodzi o jakiś kolor auta albo o coś, że zmieniłeś auto i że reakcja na auto albo coś.
No tak, no zwłaszcza, że ja już coś napomknęłam kiedyś, że no tak myślałam o tym kolorze.
No. Tam było ja strzelałem, czy zielony, czy różowy i w ogóle.
A myślę, że finalnie nawet lepiej wyszło dla ciebie akurat, no bo masz jakąś rzecz dla siebie, nie? Więc fajnie.
Dzień dobry, cześć.
Witamy, witamy. Tym razem babcia na siedzeniu. Otóż babcia, nagrywam odcinek, w którym zmieniam się w świętego Mikołaja. Chociaż dzisiaj kolorystycznie babcia bardziej pasuje do świętego Mikołaja. Tutaj czerwona kurteczka, coś. Zamykaj oczy, nie podglądaj. Poczekaj, a jakich byś chciała jeszcze, powiedz?
Kosmetyk.
Kosmetyk, no dobra, to dawaj, losuj.
O.
Kosmetyczny! Ej, jak idealnie w ogóle się wylosowało, serio, mega fajnie. Halo!
No masz babcię?
Mam babcię!
O, dobrze babcia.
Mama tutaj była pomysłodawcą w sumie tego filmu, także pozdrawiamy, mama. Teraz przechodzimy do kwoty. 200!
O nie.
Ej, przed chwilą Filip tu był i Filipowi też się 200 wylosowały, ale to super. To lecimy w takim razie do galerii. A jaki babcia sklep? Jakaś Sephora, czy bardziej może Rossmann? W Rossmannie chyba więcej rzeczy znajdziesz, nie?
Nie, Rossmann.
Mi się wydaje, że tam więcej jest, bo tam jest i pielęgnacja, i do makijażu, i też będą takie, że nie kupisz tylko jednej rzeczy, tylko więcej, bo tam są też trochę tańsze niż w Sephorze.
Mhm. Mhm.
W Sephorze to za jedną rzecz 200 byś zapłaciła, więc zróbmy tak, żebyś więcej miała fajniejszych.
Mhm.
Testuję swój moment wytrzymałości, bo naprawdę jest mi strasznie głupio tak nagrywać. Naprawdę jest mega dziwnie. Teraz już jest to bardziej normalne. Kiedyś faktycznie. Teraz już jest dużo twórców, którzy działają w necie, nie?
No.
Bardzo dużo, właśnie jak nieraz widać, to jest, no.
No właśnie, nawet babcia nagrywa, słuchajcie, na Facebooku, więc babcia tutaj naprawdę jest influencerka. Wszyscy moi znajomi oglądali jakieś zdjęcia, co wstawiałaś, jak byliśmy na wyjeździe. Właśnie mówili, że mega słodko, że tak babcia ogarniasz to wszystko, no bo tak naprawdę jest ciężkie, tak ogarnąć internet. Masz coś do włosów w sumie, może coś do włosów też?
Włosy, żebym sobie zrobiła tak na fiolet albo na...
Babcia, ty chcesz mieć fioletowe włosy?
Albo niebieskie, albo...
Żeby bardziej odcień wydobyć, to może właśnie taki szampon fioletowy, bo on tak sprawi, że ten blond będzie taki bardziej chłodniejszy.
Mhm. Aha.
Ale to jest babcia taki szampon, że on nie zrobi fioletowych włosów, tylko on zrobi takie zimne te włosy.
Tak, on nie będzie właśnie, będzie odcień taki delikatny, ale no.
No, no to dobrze.
Wydaje mi się, że z tej firmy są spoko te szampony, że to możemy z tego wziąć faktycznie.
Chyba git.
Musisz babcia stwierdzić, co jeszcze tak byś potrzebowała. Może coś nawilżającego do twarzy?
Coś jakiś na dzień, jakiś krem taki.
Na dzień krem jakiś, no dobra, to zobaczmy. Ty chciałaś babcia na dzień czy na noc?
Na dzień.
To właśnie chyba będzie na dzień, bo tu mamy wersję na noc.
Aha.
Fart, że na promocji jestem na dzień.
Ja skanuję aplikację, skanuję aplikację, skanuję aplikację.
Dobrze. Ten chcesz?
Mhm, no.
Dobra. Może jeszcze jakieś kosmetyki do makijażu. Już jakaś pomadka?
No.
Wolisz babcia bardziej w takim pędzelku, czy w takim Sztyfcie.
Nie, w sztyfcie.
Właśnie też mi się wydaje, że ja też
A.
Mhm.
na przykład bardziej wolę w sztyfcie. Wygodniejsze są, łatwiej się nakłada. Że właśnie najgorsze jest testowanie koloru, nie?
A jaki by babcia chciała kolor? Taki bardziej różowy, czy...
Bo to tak nie wiadomo, jaki będzie odpowiedni. Bardziej w róż, czy bardziej w czerwień, bardziej w beż?
Czerwień może.
Tego typu chciałabyś. Taki mocno, mocno czerwony.
Mhm.
O, ale to chyba za bardzo.
O.
Czy taki właśnie?
Nie, no taki może być.
Taki właśnie szalony. Oh my god, jestem w szoku, babcia.
Bo ja wiesz co, mam wszystkie takie właśnie, no.
Takie smętne i byś chciała coś bardziej szalonego.
A chciałabym właśnie takie coś widoczne.
Ładny.
O, szczerze?
No ten.
Szczerze ten jest spoko.
Mhm.
Co jeszcze, babcia?
Kredkę czarną, taką wykręcaną. O, chodzi mi o.
A, okej. A z temperówką w skówce? Kolejna rzecz, tym razem z polecenia Martyny, kredka. Brawo. Spada ci już piąty raz, dosłownie.
Już drugi raz.
Ja się tak jeszcze zastanawiam, bo w sumie nie liczyliśmy tego budżetu całego. Nie wiem, ile mniej więcej za to wyjdzie, ale wydaje mi się, myślałyśmy albo o jakichś maseczkach, albo o pomadce nawilżającej. A jakieś pasemka byś chciała zrobić?
No nie wiem, czy róż, czy coś.
Oh my god, babcia jest crazy, naprawdę, naprawdę jesteś szalona babcia, ale dobrze, dobrze. Ten balsamik sobie jeszcze wybierz, bo widzę, że i tak są na promce, a no teraz na zimę akurat fajnie w sumie będzie. Co? Który smak?
No niech będzie ten granat.
I co, i ty normalnie babcia chcesz mieć różowe włosy?
To są farby, tak?
A ty byś co chciała?
Nie.
Chciałabyś takie na mycie jakieś, na parę myć.
No, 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 no.
Ogólnie tak udaję, że ja się znam, ale tak szczerze to się nie znam. I nawet przed chwilą jakaś pani podeszła i się mnie pytała, który kolor według nas pasuje bardziej do jej włosów. Była wielka debata na temat tego, jaki różowy babcia będzie miała na włosach. Stwierdziliśmy, że bierzemy jednak to. Wydaje się najbezpieczniejsze, bo tu się to dzieli na jakieś kropelki. Po prostu weźmiemy sobie na pierwszy raz.
Mhm.
Weźmiemy. Ja tu już mam nowe włosy, teraz pora na babcię, więc weźmiemy jedną kropelkę, żeby właśnie, wiecie, sobie tak testować i zobaczymy, jak to wyjdzie. Oh my god, jak będziesz miała babcia różowe na nowe włosy, to ja będę w szoku, nie? Co jest grane? Ej!
Idealnie.
Ej, ja w szoku jestem, nie? Szczerze, idealnie to wyliczyłyśmy, a nawet nie mieliśmy żadnego kalkulatora.
To dziękuję.
I co, babcia, jak ci się podobały zakupy?
No super, bardzo, bardzo.
Zadowolona? No to dobrze, to się bardzo cieszę.
No.
Właśnie tak, no natchnęła mnie taka myśl, że bardzo bym chciała ciebie właśnie zabrać na zakupy, bo tak sobie przypominałam, jak byłam mała, to zawsze właśnie z dziadkami jeździłam na wakacje, albo nad morze jeździliśmy, albo w góry, albo gdzieś po prostu podróżowaliśmy po Polsce. To wy wrodziliście we mnie tą taką pasję do podróżowania mimo wszystko. To z wami na początku jeździłam. Ja miałam, ile ja miałam? Z 3 lata i dzieciaki w wieku 3 lat to są mama, mama, tata, tata i tylko trzymają się rodziców, a ja nie, z dziadkami na wakacje, uuu.
No. A Martynia ani razu nie była z nami.
Nie, Martyna w ogóle była taka bardzo do mamy i że właśnie mama, mama to było oczko w głowie.
No, no.
Ja byłam po prostu pawsinoga, mnie wszędzie było dużo.
Tak. Jak rozmawiałaś z mamą, to rzucałaś telefon i mówisz, nie mam czasu.
<laughs> Dziadkami. <laughs> To byłam okropnym dzieckiem, co mama musiała czuć? Własne dziecko.
O, mama się obrażała, jak nie wiem.
Ale na was czy na mnie?
Nie na ciebie, że wiesz, że tak.
Pamiętam właśnie też mi tak w głowie utknęła ta jedna sytuacja, co byliśmy w Zakopanem. Mieliśmy chyba wjeżdżać na ten wyciąg, no i przed tym wyciągiem był jakiś konik, który mi się jakoś bardzo, bardzo podobał, taki konik.
No.
Ja po prostu, no naprawdę zakochana byłam w tym koniku. On w ogóle był zepsuty, chyba coś tam nie działała bateria, bo on grał.
No to właśnie ta ciocia z tego Inowrocławia, co my byliśmy teraz była, no i
Tak. Pozdrawiamy też, jeżeli tutaj oglądają. Z racji, że dostawałam tak dużo prezentów od was wszystkich, to mówię, że Nie no, muszę się też odwdzięczyć i też dam jakiś prezent. Co prawda mały, bo mały, ale zawsze coś i zawsze będziesz miała babcia jakieś takie kosmetyki dla siebie, będziesz mogła sobie wykorzystać, a to wiadomo, że to na takie rzeczy pielęgnacyjne to zawsze szkoda wydawać kasy.
Dzięki. Czy ja bym mogła z wami zdjęcie?
Hejka, hejka.
Błagam, oglądam was od strasznie dawna.
Nagrywamy właśnie vloga. Chcesz coś powiedzieć do vloga?
Hejka, pozdrawiam Lenkę z Ligowa. Julię Machonik oczywiście i was też tak samo.
O, pozdrawiamy, pozdrawiam. Jezus, w ogóle co chodzi, jak spontanicznie, dobra, no.
Strasznie was oglądam od strasznie dawna i strasznie was uwielbiam.
A może Paulinko, może wykorzystaj akurat koleżankę?
O. No właśnie mam jeszcze jeden film do nagrania, tak, ale to nie ma jak, bo nie wziąłam rzeczy ze sobą.
Trudno, będzie bez losowania tym razem.
Chcesz wziąć udział w filmie?
No mogłabym.
Wybierz sobie jakiś losowy sklep, jakiś, który lubisz.
Rossmann?
Teraz wy wybierzcie jakąś cyferkę.
5.
2. Dobra, nie wiem, o co mi chodziło z tym. Dobra, nie, dobra. Koło fortuny, masz stówkę do wydania w Rossmannie. Idziemy. Może się przedstawisz też do widzów, jak masz na imię w ogóle?
Martynka. Tak samo.
O kurde, ej, idealnie, idealnie.
A skąd jesteś? Z Ligowa. Okolice Sierpca może kojarzycie?
A, no tak. I co, wy nie zakupy świąteczne? Tak. No to klasyczek. A ile masz lat?
15.
Z jakieś kosmetyki będziesz celowała? Do makijażu, pielęgnacji.
Pewnie tak. Dla przyjaciółki może też od razu.
O, i tutaj dobry uczynek. Akurat na święta prezent fajnie. Coś może dla przyjaciółki zobaczysz, super.
No, kosmetyki do włosów myślę.
Mogą być perfumy.
Ja tak średnio mogę doradzić, jak coś to Martyna bardziej,
O, Martyna
No właśnie,
bo ona jest
jest włosomaniaczką.
Martynka, bo oglądałam.
włosomaniaczką, no. Ładne, to jest ładne. To mamy jedną rzecz, lecimy dalej, po kolejne.
Dobra. Myślę, że coś do makijażu, coś może.
Dobrze, dobrze. Jezu, w Rossmannie właśnie najgorsze jest to, że często ludzie otwierają i no...
Tak, otwarte. Ostatnio kupiłam i musiałam wyrzucić, bo aż nieotwarty.
Kolorystycznie dobrałaś różowe rzeczy same.
No właśnie. Uwielbiam różowy jak ty, także.
<laughs>
Dla przyjaciółki jeszcze może, jak będzie nieotwarty.
Albo jakiś tusz, no nie wiem, jak tam...
O, też tu też tuż mam, może jakiś.
Ale jaki tusz macie?
Co tam potrzebujesz?
Podoba mi się też ten z brokatem. W sumie na święta też taki fajny na Sylwestra.
Jaki z brokatem?
Ten nowy chyba jest.
<gasps> Ej, fajne!
No. No, takie na święta.
No dobrze, no to lecimy do kasy w takim razie. Pani nam zwróciła uwagę w Rossmannie, że nie możemy nagrywać, zrobiło mi się strasznie głupio i musiałam wyłączyć aparat, ale to jest dowód na to, że zakupki są.
Tak, bardzo fajne rzeczy. Dla mnie i dla przyjaciółki.
Mega słodko jeszcze dla przyjaciółki. Także bardzo ci dziękuję, że wzięłaś udział w filmie. No kurde, akurat jak zachciałam coś powiedzieć, to działają mi tu jakieś sprzęty. Dobrze widzowie, wróciłam do domu rodzinnego, jak już zdążyliście w sumie zauważyć. Tu jest Martyn. Siema! Mam nowe paznokcie, to też jest nowy update. Tato, co ty robisz? Co tu się dzieje? Nie wiem, po prostu wróciłam do domu rodzinnego, to jest klasyk, to już typowe.
Mój numerek.
Co ja chciałam powiedzieć? Mam nowe paznokcie, patrzcie jakie ładne, dyryryry, dyryryry, bardzo ładne, złoto-białe, trochę w vibe'ie takim sylwestrowym, ale właśnie nie chciałam, żeby były takie typowo świąteczne, ani typowo sylwestrowe, tylko tak coś pomiędzy. I co? No gówno, no. Nie wiem, co ja chciałam powiedzieć.
Paulina!
Piję sobie kaweczkę, słuchajcie, zawsze jak wracam do domu rodzinnego, to ja nie wiem, ile ja kaw tutaj piję, ale ogólnie to chyba nie jest zdrowe za bardzo. Ja tu chyba piję z 5 kaw dziennie, szczerze.
Nie no, coś ty.
Ale takie mleczne kawy, takie...
No tak, one są bardzo mleczne, to w ogóle smakuje jak Inka, tak szczerze mówiąc, bo wymieniliśmy kawę
Nie no, druga dzisiaj.
No nie, no już nie przesadzaj, to jest oryginalna kawa
na jakąś inną.
Ty.
Pedros, no jak ty? Nie Pedros.
Jaka kawa? Pedros? Kawa?
Jaka to jest?
Fellini.
Pedros, Martynka, powiedz Pedros.
Bellini.
Pedros, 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 Pedros.
Jak Martyna była kidosem, to rodzice męczyli Martynę i kazali jej mówić Pedros, żeby się nauczyła mówić ry i się nauczyła, więc słuchajcie, jest jakiś patent. Jak my chodziliśmy, a Martyna chodziła i mówiła pod nosem tylko Pedros, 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 Pedros i tak sobie chodziła i gadała.
Albo plakat.
Plakat, tak, bo Martyna nie mówiła plakat, tylko blakat i to samo...
A wy mi tak kazaliście, bo powiedzieliście, że muszę mówić No, tak.
No nie no, plakat, a ty mówiłaś blakat, ale jeszcze była butella. Butella mówiłaś.
O tak, butella była.
I my mówimy, Martyna, to nie jest butella, nie damy ci tego zjeść, jak nie powiesz poprawnie. Martyna, no butella, butella. I nie potrafiłaś wymienić jakby tych dwóch literek n, u. I mówiłaś bu, a nie nu, tella. Ale teraz ci przypału porobiliśmy, dobra, pozdrawiamy. A tutaj proszę bardzo, na święta tworzy się jedzenie, co tu mamy?
O, nie otwieraj!
O Boże!
A!
Paulina!
To będzie już twoja wina teraz, jak sernik się...
To już teraz na pewno nie wyjdzie.
Mamo Moniko, mamy sprawcę.
No bez przesady otworzyłam na chwilę, no.
No właśnie to nie wystarczy.
No dobra, ale jest sernik, super.
No nie wyjdzie, już nie będzie.
Ale chociaż będziesz miała teraz na kogo zwalić, że nie wyszło. Robi się jedzenie, ryba po grecku fruwa.
Jak fruwa ryba po
<laughs> Latające ryby są takie. Promiś w galarecie, siema Promi. O, moje stópki, dzień dobry, dzień dobry, witam. Już moich stópek się dosyć naoglądaliście na wcześniejszych filmach z tatuażami. A by the way, tatuaż mi się już troszkę zmywa. Ale dobra, jak się zmyje, to zrobię sobie kolejny.
Słucham? Przesłyszałem się chyba.
Pyszna ta kawa. A ja wam coś pokażę, bo ma...
Filipiny!
Noż kurde. Co ty się bawisz w Miss wybiegu?
Ale nie wiem, o co chodzi, czemu, bo ty krzyczałeś tam Filipiny i tak nie.
No bo prezentowałam rodzicom, jak chodzą te Miss. Jak są te Miss, co nie? I tam każda reprezentuje swój kraj, to właśnie... Philippines! Hi! Poland! Philippines!
Spain!
Italy!
Mexico!
Germany!
Brazil!
O kurde, dobre dałaś, to było dobre!
No, ja wiem.
Kanada!
I USA! Portugal! Ale najlepsze było Brazil, szczerze, z tym trafiłaś, to tak pasowało.
Brazil!
Brazil! Tańcz z nami jak małpa! Tańcz z nami jak małpa! Pogo! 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 Bomba Cloud! Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha.
Brasil!
Była śniegu poducha, poducha. Ej, dobra, znalazłam coś mocnego. Przeczytam wam wiersz, który napisaliśmy z tatą na zakończenie podstawówki. Chodź, tato. Rano po dźwięku pierwszego dzwonka wita nas czule pani Iwonka. W ławkach nam szybko siadać każe i prosi, by wyjmować kałamarze.
Nauka zabiera nam całe ranki. Musimy czytać długie czytanki. Potem cyferek jest bez liku. Każdy bałagan ma w swym piórniku. Ortografia, nauka bezbłędnego pisania. Nieraz nie zjadłam przez to śniadania. Późno po nocach nad nią siedziałam. Potem zaspałam i w szkole głodowałam.
Matematyka to nauka królowa.
Nie, jeszcze,
Ciągle zaczynam zeszyt od nowa. 10 zeszytów mam do schowania.
nie.
Pani wprowadza nowe działania, tabliczki, słupki, mnożenia, dzielenia. Wszystko jest łatwe do zapomnienia, a po kontrolnych pracach wcale się nie chce do domu wracać.
Nie tak, a jeszcze to było dobrze, że sklepik ma nasza szkoła. Jestem z tego bardzo wesoły.
Jestem, ale ona nie miała sklepiku, potem ją usunęli.
Trudno. Dobrze, że sklepik ma nasza szkoła, jestem z tego bardzo wesoła. A to napój, a to wafelki nowe i tak skończyło się kieszonkowe.
Kieszonkowe. Punktów i ocen mam bardzo wiele. Tata wytrwale podpisuje całą niedzielę.
My już starszyzna nie byle jaka, niewiele mamy z przedszkolaka. Wakacji przed nami 2 miesiące, potem książki, zeszyty i długopisy ścierające. Jesteśmy wdzięczni pani Iwonce za te spędzone z nami miesiące. Na korytarzach się zobaczymy, a teraz wszyscy chórem krzyczymy: Dziękuję!
Dziękujemy.
Mam prawa autorskie do tego jak coś, proszę nie ściągać.
Którędy się wejdzie?
Choinko ma, choinko ma, jak piękne masz gałązki. Dobra, właśnie, miałam wam pokazać choinkę. Dyn, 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 dyn. Ogólnie taka trochę ta choinka taka... Naprawdę wam się podoba?
No tak.
Tak, bo jest mała.
Co ty myślisz?
Właśnie jakaś wyjątkowo mała. Zawsze mamy taką dowoloną, że trzeba ją ścinać, bo jest wysoka aż do samego sufitu. A teraz jakaś taka, no... Plus będzie taki, że wiecie, mamy Promiego, który pewnie tam będzie cały czas pod tą choinkę podchodził. Będą się sypały te igiełki, więc będzie mniej sprzątania, więc to są plusy. Aczkolwiek jest jakaś taka dziwna, nie wiem, coś mi w niej nie pasuje. Jezu, ale zadyszki dostałam, matko jedyna. W ogóle co to jest jakiś wieniec? What the fuck? No ten vlog jest taki trochę crazy, bo tutaj robimy jedną rzecz, tu drugą, tu coś tam, tu coś tam, ale po prostu wiecie, vlogmas to vlogmas, one się rządzą swoimi prawami, można robić w nich co się tylko chce. No a tak właśnie wygląda mój dzień i jest super wow. Update sernikowy, widzowie. Mama była na mnie zła, że otworzyłam drzwi i że sernik nie urośnie. Proszę bardzo. Naprawiłam ten sernik, naprawiłam. Nie mogę teraz już otworzyć, ale jak ładnie tutaj pięknie urósł. No ja to jednak mam głowę, ja to jednak jestem fajną córką, no. Naprawdę, nic tylko pozazdrościć rodzicom, no.
Nowy dres, MTS, Rolex w komplecie. Mam dużo gumeczek, bo pliki są coraz większe. Wczoraj była siłownia, to dzisiaj są zakwasy. Jak chcesz mieć ciężką dupę, to potrzeba ciężkiej pracy.
Moi drodzy, podsumowanie. Choinka przed i teraz zmiana. No i prawie bym zapomniała, ale jeszcze oczywiście musimy otworzyć kalendarze adwentowe. Ja już wróciłam do Płocka, jak sami już widzieliście w sumie, i zabrałam ze sobą wszystko to, co mogłam i zmieściłam do samochodu Zuzy. Pozdrawiam cię, Zuza. I też te kalendarze, które były takie, wiecie, z oddzielnymi okienkami, no po prostu przywiozłam bez tego kartonowego głównego pudła, bo to by było po prostu bez sensu dźwigać coś takiego. Także wzięłam sobie tylko same te okienka. No i dzisiaj otwieramy 20 i 21, ale skapnęłam się po ostatnim vlogmasie. W ogóle nikt z was się nie skapnął w komentarzach, więc... Nie otworzyłam 18 i 19 z tego kalendarza z kulami, więc pewnie zapomnieliśmy po prostu o tym kalendarzu. Także możemy też to na szybko teraz nadrobić. 4 okienka aż. Lemoniadowa tabletka do dłoni i stóp. Fioletowa kula. Tabletka sielskie popołudnie. I w 21 kula czerwona. Teraz otwórzmy sobie Ritualsa. Jak otworzymy te, to w zasadzie ostatnie 3. A wy pewnie jak to oglądacie, to Jezu, może nawet już jest Wigilia. No nie wiem, na wszelki wypadek mogę wam życzyć wesołych świąt. Lotion mousse, okej, czyli jakiś taki balsam do ciała, ale bardzo ładnie pachnie. I w ogóle jest w takiej mega malutkiej wersji, taka miniatureczka, ale całkiem słodkie. Na jakieś wyjazdy będzie chyba super, myślę. Wow, bransoletka? Ja wiem, co to jest. To jest ta bransoletka taka na spełnienie marzenia. I zaufana osoba musi wam założyć tą bransoletkę. Wy musicie bardzo intensywnie myśleć o swoim marzeniu. Zaciskacie ją, tutaj związujecie tak na supeł i po prostu nie zdejmujecie jej w ogóle. I jak ona spadnie z dłoni, to znaczy, że marzenie się albo niedługo spełni, albo się już spełniło, albo jest blisko do spełnienia się tego marzenia. Chyba coś w tym stylu. Będę musiała sobie to jeszcze przeczytać dokładnie, ale ej, to jest super w sumie. Czuję dobrą energię od tej bransoletki, na pewno sobie ją zachowam, zwłaszcza że ja tutaj, jak widać na ręce, mam całą kolekcję moich Outer Banksowych, obrzydliwych, prześmiardłych bransoletek, no to będzie kolejna do kolekcji. Teraz lecimy z Mixit i 20 żelusie. Truskawkowo-bananowe. Ostatnio była wersja kwaśna, tutaj chyba mamy taką klasyczną, ale w ogóle te żelki są mega miękkie. Batonik. Mixitka Winter Edition. Pozwólcie, że teraz otworzę ten kalendarz z Red Bullami i w końcu w ogóle mogę go wziąć w ręce. Jak go otwierałam tam u siebie w Toruniu, to on był schowany spośród moich tak kalendarzy tak bardzo w głąb i nigdy mi się go nie chciało podnosić. A tutaj proszę bardzo, już w końcu mogę to zrobić. 20 i mamy po prostu klasyczny Red Bull. No i też mamy tego klasycznego Red Bulla, tylko że tutaj po prostu sugar free. I było bardzo dużo tych zwykłych w sumie. No jakby nie spodziewałam się czegoś więcej od tego kalendarza. Teraz przejdźmy do Bibio Cosmetics. Coś ostatnio mnie te kalendarze rozpieszczają, bo mamy tutaj karmelowe, a ja, jak wiecie, ja karmel kocham. Już ostatnio wam zresztą na vlogmasie gadałam o tym. I znowu słodkie, kurcze. Tutaj mamy akurat jakiś batonik o smaku masła orzechowego. Teraz mam tak dużo tych batoników serio, bo ja ich na bieżąco tak nie jadłam, tylko ja sobie je zawsze wkładam do szafki albo gdzieś na półeczkę. I tak mi się to nawarstwiło, że po prostu teraz będę miała naprawdę wielki zapas. Ale fajnie, bo to są takie zdrowsze wersje takich batoników, więc no lepsze zawsze to niż jakbym miała coś niezdrowego jeść. Teraz Kinder, no właśnie a propos niezdrowych rzeczy. No i kurde, Chocobons. Ostatnio też był i mówiłam, że to jest w ogóle... Ja kocham Chocobonsy, to jest moja ulubiona słodycz, ale dosłownie wczoraj też się trafił Chocobons. Jak wcześniej ich w ogóle nie było, tak teraz non stop. A no dobra, no nie narzekam, jakby ja je bardzo lubię, więc git. Będzie serduszko. Zgadłam. Sprawdźmy teraz ten biżuteriowy. O, jakie ładne! Mój ulubiony typ rzeczy w kalendarzach adwentowych. Pierścionek i to jeszcze taki, wiecie, rozciągliwy. Jeszcze złoty, gdzie ja, no jak widzicie, mam tylko tak naprawdę złotą biżuterię. To jest naprawdę bardzo fajna rzecz i w ogóle mam teraz bardzo podobny na palcu, tylko jakby z cieńszych koralików. W tym kalendarzu był taki pierścionek perełkowy, no i właśnie teraz się trafił ten i to były chyba dwie moje ulubione rzeczy z tego całego kalendarza, tak mi się wydaje. Okej, kolczyki. No ja już wiele razy mówiłam, że nie jestem największą fanką ogólnie kolczyków, tym bardziej jeżeli nie są jakieś takie, wiecie, no bo ogólnie te kolczyki mogłyby mnie uczulić, bo ja mam takie dość delikatne płatki ucha, jeżeli chodzi o takie rzeczy nie złote, nie srebrne, nie ze stali chirurgicznej. Ja obstawiam, że to jest po prostu, to raczej nie jest nic z tych tworzyw, że tak powiem. Teraz kalendarz z majtami, bo wydaje mi się, że całą resztę już otworzyłam. Jeszcze został nam kalendarz od mojej mamy i od mojej siostry, ale to też zaraz zobaczymy. Zresztą ten też jest od dziewczyn, tylko że po prostu stricte z majtami. Otwórzmy 20, coś jasnego. Klasyczek taki, w sumie spoczko. Wiecie, jak na przykład założę jakieś leginsy czy coś takie jasne, albo po prostu jaśniejsze spodnie, to będą białe super, bo nie będzie nic tutaj Widać i nie będzie prześwitywało. I też taki tip, czerwone też nie prześwitują. Jak założycie białe, na przykład białą spódniczkę, to jak założycie pod to czerwone gacie, to one, nie wiem w jaki sposób to działa, ale ten czerwony serio w ogóle nie prześwituje. Mega mocne to jest akurat. Wczoraj, jak otwierałam kalendarz, możecie to zobaczyć na wcześniejszym vlogmasie, trafiły nam się gacie takie z kokardkami i to dosłownie jest do tego zestawu. W sensie są takie same, to jest ten sam krój, tylko po prostu te są klasyczne, takie niebieściutkie, bez żadnych wzorów, ale spoko, takie też się zawsze przydadzą i mają bardzo fajny materiał, taki miękki. Wszystkie kalendarze otworzyłam i został nam ten ostatni. Jezus Maria. Został nam ten ostatni od mojej mamy i od mojej siostry, więc sprawdźmy, co tam się znajduje. Fajne! Mamy nauszniki, mega słodkie. Chociaż teraz powiem wam, że rzadko w takich chodzę, bo odkąd mam AirPodsy Maxy, to jakby one mi robią za nakrycie głowy. Ja po prostu w nich chodzę i one mi też dają automatycznie ciepło, bo to są te takie, wiecie, słuchawki nauszne, takie na całe uszy. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze migdały i pistacje krem pistacjowo-migdałowy. To będzie cudowne do naleśników. To będzie pyszne. Nie wiem, skąd dziewczyny to wytrzasnęły, ale wow, mega fajnie. Zapraszam jeszcze na Instagrama i na TikToka, bo tam widzicie wszystko na bieżąco i pewnie jak wy to oglądacie, to już tam wstawiałam wam jakieś filmiczki z mojej wigilii, z rodzinką i tak dalej, więc zapraszam. No. Pa!